Proszę Państwa, początkiem tej wystawy były plansze, które tutaj widzimy. Plansze, które powstały na święto Saskiej Kępy w pechowym dla nas 2010 roku, kiedy powódź spowodowała, że to święto nie odbyło się w maju, tylko dopiero we wrześniu. I tam były te tablice eksponowane w bibliotece. O tej wystawie mówiliśmy też i prezentowaliśmy ją na Festiwalu Nauki dzięki gościnności Akademii Sztuk Pięknych, bo mówiliśmy o tej wystawie w kontekście zasobów archiwum Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, ponieważ z tego archiwum zaczerpnęłam część fotografii do tych naszych tablic. W listopadzie 2010 roku ta wystawa zaistniała na Dniu Kultury w Wąwolnicy. Ja wiem, że nazwa tej miejscowości może Państwu nic nie mówić, ale to jest rodzinna miejscowość mojego ojca Józefa Gosławskiego i stąd ta wystawa tam się znalazła. W maju 2011 roku wystawa poszerzona o planszę architektów Saskiej Kępy pojawiła się na święcie Saskiej Kępy, gdzie jednocześnie prowadziliśmy akcję zainicjowaną przez panią Ewę Brykowską ratowania plonu. We wrześniu tego roku plansze zostały przekazane tutaj do Ośrodka Kultury, a pomysł wystawy rzeźby był pomysłem Magdy Czerwosz, ponieważ ta przestrzeń, którą tutaj mamy, aż prosi się o formy przestrzenne. A ponieważ Saska Kępa była zupełnie wyjątkowym miejscem, gdzie żyło i pracowało tylu rzeźbiarzy, to warto sobie uświadomić, że wszystko, co znajduje się na tej wystawie, pochodzi ze zbiorów prywatnych. Tu nie ma żadnych wypożyczeń i dla wielu osób, które zawodowo zajmują się rzeźbą, niektóre obiekty były zaskoczeniem. Wystawa miała formułę otwartą, to znaczy my, pracując nad nią w okresie wakacyjnym, nie mając łączności ze wszystkimi, chciałyśmy, żeby ta wystawa narastała w czasie jej trwania, żeby pojawiały się różne obiekty i rzeczywiście tak się stało, a cały ciężar tego przedsięwzięcia, przestawiania obiektów, nowej aranżacji spoczywał na barkach pana Dariusza Kowalskiego.